Siema wszystkim. Zapraszam na trzeci odcinek tego mojego let's playa na single player. I to jest tak. Zacznijmy od tego, że teraz kurewsko pada. I chujowo się nagrywa. Jak pada deszcz. Strasznie mnie słabo będzie słychać. Więc zrobimy tak. Ja przeczekam deszcz i wracam za małą chwilę. Czyli mamy pierwszego faila w trzecim odcinku. O kurwa. To muszę wam pokazać. Nie wiem, czy wy o tym wiedzieliście, czy nie. Wsadziłem tu jedną owcę za karę, bo mnie wkurwiała, łaziła mi w kochaty. I teraz przychodzę, patrzę, mam kurwa dwie. I łyse. Żadnym cudem tu nie weszła. Zakopane. Takie więzienie dla owiec, zrobiłem małe Alcatraz. Dobra. No nie przeszkadzam, jeszcze pizga deszcz, jak coś to widzimy się za chwilę, tylko przestanie lać. No okej, już jest po deszczu. Dobra. Dzisiaj tak. Mam zamiar znaleźć sobie psa. Samemu w tej chacie nudno. Z ludźmi nie gram, więc trzeba by znaleźć psa. Tylko gdzie ja miałem kości? Kości, a mam tu. Teraz tak, psa znaleźć nie było nigdy łatwo. Jak jej szukałem. Jak ja znalazłem, to mi się gra znudziła. No ale dobra, z wami może będzie ciekawiej. To tak, psy się znajdują gdzieś na jakiś... Gdzieś na jakiś tam. Umówmy się, że tam. Dobra, co to zapierdalam tam? No, jeszcze koledzy creepery. Ohoho, myślałem, że piznie. Ach, gadzie ty. Hangard. Starym Metyńczykiem na mieczy chce walczyć. A on tak jakby się zapalał, kurwa. No, chodź tu. Ach, gadzie, dobra. Dobra, to ja tam dojdę za tą górkę kawałek i widzimy się za chwilę. Okej, jestem przy tej górce. Kopalnia. Żelazo, że też trzeba od razu było wykopać, nie? Żaden chyba babol od razu mnie nie zjadł, bo się przy mnie nie zdetonuje. Czekajcie, zapalę tu światełko. Tu rzucimy trochę światła i tu. Nie ma baboli. To mnie nic nie rozdupcy. Dobra, to sobie kopię, nie będę wam dupy zatruwał. Zaraz wracam. Ty jest ten Enderman, czy coś. Enderman. Kurwa, jakie masz ślepy, zobaczcie. Nie patrzę w oczy, ale... Ohoho, gdzie ty idziesz? Co masz? Pokaż. Klocek masz?
I ty. A będziemy się z nim może lać, jeszcze z Endermanem się nie biłem. Dobra, spojrzałem na niego, patrzcie, jak się trzęsie. Póki się trzęsie, to mi nic nie może zrobić chyba. Dobra, pa, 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 ja startuję, pa, pa, pa. Patrzę na ciebie. Przecież to nie jest takie straszne, jak oni tam pierdolą. Mam perełkę? Mam. Ja zrobiłem pierwszego Endermana, jestem fajny. Dobra, idziemy szukać psa. Trochę tam nakopałem, pierdolę resztę. Psa. Może bym zdążył do końca. No nie no, owcy nie przepuszczę, no i mało opcji w ogóle. Kiedyś będę coś budował, to wełna się przyda. Chodź, no tu też dawaj. Patrzcie, glina. Łe nie, no znowu wam muszę zawrócić dupę, musicie sekundę poczekać, zaraz wracam. Dobra, wykopałem tą glinę. Kurde, znowu następny, nie będę mam dupy nie, chyba wykopię dzisiaj to wszystko. Albo syrup, przecież mogę zawsze wrócić. Dobra. Nie kombinujemy. Gdzieś na jakichś wyżynkach się respuje wilki. Watahami. Nie wiem, czy tu są? Chyba są, nie? W każdej części są. Owca. Kurczok. Żarcie się przyda, w sumie mam mało. Nic z niego nie wyleciało? Jest tu. Dobra, pierdolę na szybko. Idziemy szukać dalej. Ogólne <clears throat> filmy. Koleś mówi, że... Patrz, krowa, no przecież. Krowy to tak dawno nie widziałem. Dawaj, kotlety. Okej, krowa jest, no owca oczywiście oddawaj, oddawaj co moje. Dobra, idziemy jeszcze kawałek tu. Za daleko nie, żebym do chaty trafił. Dobra, tu, hop, hop, hop i owca. Dobra, tu. Dobra, to idziemy dalej. I co znowu owca? Nie fajnie. To mi się przestaje podobać. Tak jest, jak wilka się nie szuka, to się zaraz sam pojawi. Znowu owca. Może jakiegoś wilka znajdę, dopiero wam dam znać. Jeśli się nie nudzili, jak biegam i te owce gole. I zabijam kury. Miałem zrobić fermę jaj, nie? Dobra, to srać na ten event. Jedziemy z tymi owcami. Gdzie jest jakiś wilk, by się przydał. Daleko nie iść.
No kurczę. Kurczę pieczone, no to. Takie lagi mam? Nie, za małe te trafi. Same owce zero wilka. Ale będę miał tych. Wełny coś zaraz wybudujemy chyba. Przynajmniej w następnym odcinku może coś wybuduję. Tylko że strasznie mało widzów mam i pomysłów nie mam w ogóle na to, co budować. Teraz się tak oddaliśmy, że nie wiem, czy do domu trafię. Mówmy się, że budę mam, a mogłem mapę sobie zrobić, ja nigdy nie pomyślę. Znowu owce, zobaczcie. No muszę je wszystkie ogolić, bo normalnie bym nie zasnął, jak mnie ogoli, patrz, proszę. Jeszcze lepiej, ja żarcie mam mało. Jak zwiewa? Jebać świnie! Dobra, jest. I teraz tak. Szukamy dalej tego wilka. No chociaż jeden. No nie mogę trafić w gada. Czajcie to. No, kurde, no nie. Łukiem bym cię zabił, ale... No nie. To chyba dam na intro. Jak można długo kurę gonić. No tak w lasach one się respią te... Patrz, się schowała świnia przede mną. Pchami nie mogę jej trafić? Kurwa, co jest z tymi kurami? Gdzie kupę? O, mój waleczny wojownik zrobił się godny. Trzeba wpierdolić na masę. Sztejka. Dobra, jeszcze jednego. No dobra. Teraz barwnika weźmiemy. Ale... Okej, Tarzan. A, kurwa. Ja myślałem, że spadnę, kurwa. Trzeba mieć takie uczucie, jak się spada, że ten... No, wilka nie ma, łaży wszędzie, po drzewach nawet, kurwa, jak Tarzan byle wilka mieć. No i co, i dup. Dobra, jestem z powrotem, coś mi tego Minecrafta wywala dzisiaj, nie wiem czemu. Zbuntował się komputer. Teraz tak, gdzie ja miałem dom? O kurwa, tam. 100% tam. Dobra, pizda, idę do domu, spróbujemy za chwilę. Dobra, i w pizdu nie znalazłem sobie psa. Pierwszy dzień poszukiwań się nie udało. Teraz pójdziemy w tamtą stronę. Tam nie było, to idziemy teraz tu. Mieczyk, bo teraz jeszcze moby będą. Jakiś creeper może fajny, młodzieżowy, zaraz mi wypierdoli. Dobra, to idziemy tu. Nie wiem czemu, ale mi dzisiaj kurwa tak tego Minecrafta wywala. Co chwilę jakiś błąd diabeł wyskakuje. A niby mam tą najnowszą. O, nie wiem czy kotlet z tego, ale z życia dodaję to. Patrz, owca znowu, no przecież cholera jasna. Muszą się pojawiać, kiedy ja kręcę odcinek.
Patrz, szkielet. Się wyjebał. Gdzie on leży, kurwa, skurwiel? Ty nie, wskoczył do wody. No co za pojeb. Zdech, kurwa, pies. Jak mi nasypał do dupy. Kurwa, muszę się najeść. Tam jest następny. Że za daleko od chaty się nie oddalić, bo kurde, ja naprawdę nie mam orientacji, w terenie mapki nie zrobiłem, to się w życiu nie znajdę. Życie mi poleci. Gin ty kurde lamusie cholerny. Nie wiem, czy te levele do czegoś będą potrzebne, czy nie, ale... Zobaczymy. Patrz, owca znowu, no kurwa, nie znajdę wilka jebanego, no. Chuj mnie to obchodzi, będę ten odcinek tak długo kręcił, aż nie znajdę wilka. Tak sobie ubzdurałem, że ma być wilk, o, ale z niego się posypał. Krzok. Patrz, następna owca, no ja pierdolę. Teraz to już zgubiłem powoli. Okej, jestem znowu, bo znowu mi wypierdoliło tą głupią grę. Głupią ma wciąga jak cholera, nie? Dobra. Następna kurwa owca. No po chuj wy tu się respicie, przecież was będę tylko zbierał. Już trochę jest, dobra. Co ja mam kurwa zrobić, żeby tego wilka znaleźć? Kurwa owca, no nie, no nie zostawiaj tak, kurwa, no przecież nie może tak chodzić. Dobra, kawałek już się oddaliłem, no musiał chociaż pochodnie strzelić, nie? Jest gdzieś tutaj. Nie kurwa, następna owca, nie wyczułem nerwowo. Spoczenie jakieś kurwa na tym tle mam. Dobra. Dobra, umówmy się, że tu będzie wilk. Kurwa owca, chuj, nie patrzę. Nie patrzę w ogóle tam kurwa w tamtą stronę, bo znowu stracę parę sekund filmu na to, żebym kurwa gonił owcę jak debil. Dobra, dobra, dobra. Krowa. Tam gdzie ja mieszkam, to w ogóle ani krowy nie ma, ani kurwa nawet kurczaka już. Leżeć. Hop, hop, kurwa tu. Jep. Pochodnie. Dobra, jesteśmy na jakimś punkcie widokowym. I co widzimy? Gówno. Nie ma wilków. Nie, to owce chyba lewo już. Tak łazi sama. Kurwa, następna jedna obok drugiej, a wilka ani pół. Co mam zrobić, że tego kurwa wilka znaleźć? Wiara się gdzieś czaiła na drzewach, widziałem na filmikach. Trochę tych poradników widziałem.
Czy jakąś wieżę jebczę wykurwić, żebym do domu zawsze trafił? Kurwa, no nie ma wilka, no. Pizdu, no nie ma, żebyśmy się zesrali. Bo nie wycofali tego, nie? Ani jednego nie widziałem, od kiedy gram tutaj na tym serwie. Że jest na tym serwie, na tym save'ie. Oddawaj wełnę, cholero. No kurwa, każdy ma psa, ja nie mam, kurwa. To co to za let's play bez psa? Aha, jakbyście mogli subskrybować, oceniać moje filmy. No bo im szybciej zostanę partnera, tym więcej filmów będę kręcił, chyba że wam się naprawdę nie podobają, to olejcie ten kanał. Ja staram się robić coś ciekawego, nie wiem, co mam mówić, to jest najgorsze, no zamiast pisać mi, co mam mówić, to wy nic nie wchodzicie na moje na moje konto tutaj. Nie wiem, jak mam zareklamować, nie wiem, co mam wpisać w ogóle. Bo tu tam wielki jjay Joker ma w dupie, żeby kogoś polecić, jak nie zna. On nikogo tam nie promuje, nikt nikogo nie promuje, trzeba swoją markę jakąś zrobić. No kurwa, znowu glina. Nie wierzę. Dobra, jestem ponownie. Nie mogłem znaleźć psa za cholerę. To teraz tak, opcja jest taka. Oglądaliście kiedyś Supermana albo inne tego typu rzeczy? Dobrze to oświetlę i może któryś pies z tamtej strony, bądź z tamtej lub z tamtej, lub z każdej strony tego świata zobaczy, że takie coś tu jest, kość, napali się na nią, przyjdzie tu, będzie czekał, aż go oswoję i będzie mój. Bo już kurwa nie mam nerwów na te gówna. I to jest tak, na dzisiaj zakończę odcinek. Po prostu chodziło o płynność. Cały czas nie mam pomysłów od was, ja tu nie wiem, co mam robić, czy mam naprawiać dziury po creeperach, bo kurwa kutasy naprawdę potrafią mocno wypierdolić, właśnie w sumie schowam, bo jest noc. I teraz tak. Ja idę się jebnąć spać. Filmik zaraz dodam, obrobię ładnie. Wydacie mi suby, jak wam się podoba, ocenicie ładnie. Dodacie film do ulubionych. Mam taką nadzieję, że będą wam się moje filmy podobać, tylko musicie mi pisać, co mam robić, bo ja jestem nowym w Minecrafcie. Ja mogę stworzyć, tylko jakieś plany bym musiał mieć. W sumie ze łba to znaczy domek stworzyłem, to i tak jest tu. Baldachim mam. Dobra. Aha, i czemu mi tu pająki wchodzą? Przecież pająk się nie powinien zmieścić pod takim czymś, nie? Bo pająk jest... Kratka na dwie kratki, czy dwie kratki na dwie kratki? Bo on jest jakiś taki niesymetryczny, nie? Dobra, ja kończę ten odcinek na dzisiaj i zaraz go będę wrzucony na mój kanał Kupa Klocków. Oczywiście subskrybujcie. Wiara mówi żółty magiczny guziczek, ja mam zwykły szary guziczek. Dobra, partnera może jakiś lepszy się zrobi. Kogoś tam miałem pozdrowić, ktoś tam miał urodziny, ale za cholerę nie mogę sobie przypomnieć. Czekaj, gnom. Dobra, mniejsza, większe, więc pozdrawiam wszystkich, nie? I musicie grać w Minecrafta i kopać, kopać dużo, dużo, dużo żelaza i robić zajebiste kilofy, żeby nie kopać gównem drewnianym, tak jak ja kopałem na początku. Dobra, na razie, cześć. Ja tu kurwa zaraz na kepę skoczę, dobra.